Tematem naszej tej konferencji będzie coś takiego. Nie bądź samotnym liderem, od siedzenia do służenia. Od siedzenia do służenia. Myślę, że jak dla naszej wspólnoty to dosyć akuratny temat. Dlaczego ludzie często nie służą innym? Jak myślicie?
Bo im się nie chce.
Hmm. No.
Bo nie mają czasu. Nie
Nie chce się, nie mają czasu.
Nie wierzą, że coś mogą dać.
Nie wiedzą, że możą coś dać.
Albo jak inni zobaczą, co oni potrafią, no to będą ich wykorzystywać.
Wykorzystać.
Mhm. No tak.
Myślę, że sama idea służby jest, tak powiem, mało rozumiana. Dla większości, znaczy nie chcę mówić większości, ale dla wielu ludzi to po prostu to jest coś nieatrakcyjnego. Ja bym chciał się rozwijać, coś tam, prawda? No ewentualnie, żeby mnie służono, ale, ale żebym ja służył, to, to jest, myślę, że to jest w dużej mierze może być przyczyną.
No na pewno. Ktoś jeszcze ma jakieś powody do tego, żeby coś było powodem do, według was, powodem niesłużenia, niechęci niesłużenia?